Hejka kochani, witam Was w naszej kuchni BogutynMłyn, ponieważ często do nas piszecie i z prośbą o również jakieś słodkie przepisy, słodkie wypieki, a ja kocham robić torty, więc postanowiłam dla Was dzisiaj upiec biszkopt. Taki najprostszy biszkopt, który zawsze się udaje. Polecam Wam ten przepis, bo naprawdę nie ma w nim nic trudnego. To jest przepis bez proszku do pieczenia. I zobaczcie, potrzebujemy do tego tylko 4 składniki, właściwie 5. 175 g cukru, 5 jajek. Ja mam tutaj już jajka, żółtka oddzielone od białek oraz mąka. Mąka pszenna typ 450, to jest mąka z naszego młyna, to jest mąka tortowa, fantastyczna. Polecam Wam bardzo serdecznie, bo biszkopty rosną na niej puszyste, są wyrośnięte i naprawdę prawie że codziennie z niej korzystam. Do mąki pszennej potrzebujemy jeszcze, tutaj mam od razu dodane, 50 gram mąki ziemniaczanej. No i co? Zaczynamy. Najpierw ubijemy białka w mikserze. Możecie to zrobić w mikserze ręcznym. Ja mam mikser planetarny, więc z niego chętnie skorzystam. Tym bardziej, że ubijanie dosyć długo trwa. Na początku nie dodaję cukru, ubijam tylko białka w ten sposób, żeby wytworzyła się piana. Trzeba bardzo uważać, żeby piany nie przebić. Jeśli zauważycie grudki, to już zły znak. Piana powinna być taka delikatna. I dopiero jak piana będzie biała, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, wtedy dopiero zaczynamy dodawać cukier w 3 turach. Zaczekamy chwilkę, ja zwiększę obroty i za chwilę Wam pokażę tą pianę. Zobaczcie, właściwie już w tej chwili, gdy piana jest takiej konsystencji, możemy dodawać cukier. Będziemy miksować około 10 minut, więc to potrwa. Zaczynamy, wsypujemy pierwszą turę cukru.
Właściwie od jakości ubitej piany będzie zależało, czy biszkopt będzie pięknie wyrośnięty, stabilny. Ja do pieczenia biszkoptu będę używała takiego rantu. Zobaczcie, on nie ma żadnego zabezpieczenia od dołu, więc jak wlejemy ciasto, musi być na tyle gęste i stabilne, żeby nie wylewało nam się dołem. Potem wszystko zobaczycie. Polecam Wam takie ranty do pieczenia tortów, bo one są bardzo wygodne, do pieczenia biszkoptów, bo one są bardzo wygodne. Potem taki biszkopt wyjmujemy z rantu, przekrajamy i potem tort możemy w takim rancie elegancko złożyć i jest bardzo fajnie później taki tort tynkować. Potem zobaczycie. Tymczasem wsypuję, spójrzcie na pianę, jaka ona się robi powoli biała i puszysta. Wsypuję drugą turę cukru. No i znowu zaczekamy chwilkę, żeby się porządnie ubiło. Nie może być żadnej grudki cukru, a piana musi być bardzo, bardzo sztywna, zanim zaczniemy wlewać żółtka. Kochani, ubijanie wydaje mi się, że zmierza ku końcowi. Chciałabym Wam teraz pokazać, jak wygląda ta piana. Zobaczcie, ona jest mega sztywna. Ona po prostu nie wypadnie z misy. Jest super ubita. Gwarancją takiego ubicia piany jest bardzo dokładne oddzielenie białek od żółtek. Jeśli w białkach znajdzie się chociaż troszeczkę żółtka, bardzo skrupulatnie spróbujcie to wyjąć, ponieważ tłuszcz zawarty w żółtku uniemożliwi takie ubicie piany. Ważne jest też, żeby misa i ubijaczka były naprawdę dobrze umyte, pozbawione tłuszczu. W tej chwili zaczniemy powoli dodawać żółtka. Zmniejszamy obroty miksera o połowę i wlewamy po jednym żółtko.
Chodzi tylko o połączenie żółtek z białkiem. Można szybciej. I gotowe. Mamy połączone żółtka z białkami. Pomimo tego, zobaczcie, piana nadal jest bardzo puszysta i stabilna. Mąkę dodajemy w dwóch turach i w międzyczasie możemy nawet w trzech. Zobaczymy, jak to się będzie namieszało. I mieszamy delikatnie szpatułką jajka z mąką. Zobaczcie, jaką to ma strukturę. To nie spływa ze szpatułki, jest gęste. I kolejna tura mąki. W tym czasie nastawiłam piekarnik na temperaturę 165 stopni. Każdy piekarnik jest inny. Musicie sobie wypróbować, w jakiej temperaturze wasze ciasto, wasz biszkopt będzie rósł najlepiej. Na przykład u mnie w domu biszkopt wymaga temperatury piekarnika 175 stopni. Także sprawdzajcie sobie, jeśli będzie zbyt wysoka temperatura, biszkopt wyrośnie z górką. Mi zależy na tym, żeby biszkopt miał dosyć płaską powierzchnię. Mam nadzieję, że mi się to dzisiaj uda w tym piekarniku, którego będę używała. Pieczenie będzie trwało 40 minut. Spójrzcie na ciasto. Nie ma żadnych grudek, jest gęste, nie spływa z łopatki. O, super wyszło. Mieszam dokładnie, zagarniam ciasto od dołu, żeby nigdzie nie została ani jedna grudeczka mąki. Można przekładać do naszego rantu. Zobaczcie, blacha, papier, rant, nic więcej nie potrzebuję. I przelewam ciasto do rantu. Zobaczcie, ono jest na tyle gładkie, że nic się nie wylewa bokami. Nie, w żaden sposób nigdy nie zabezpieczam rantu. Widziałam, że niektóre z dziewczyn podnoszą papier do góry, zabezpieczają rant.
papierem, tak żeby nic bokami nie wypływało. Ja tego nie potrzebuję. Zresztą zobaczycie sami, jak wyjmę ciasto z piekarnika, że będzie super fajnie. I wkładamy. Piekarnik mam ustawiony na 40 minut. Wkładam blaszkę na środkową półkę i czekamy. Kochani, pieczenie biszkoptu dobiega końca. Została nam minutka. Już do niego zaglądałam, więc wiem, że jest pięknie wypieczony. Zaraz go wyjmę, jak tylko piekarnik zacznie piszczeć. To jest biszkopt tak zwany rzucany, czyli jak wyjmiemy go z piekarnika, to od razu rzucimy z wysokości 10 cm po to, żeby pęcherzyki powietrza szybko wydostały się na zewnątrz. Dzięki temu biszkopt będzie równiutki. O, słyszę piszczenie, wyjmujemy. Biszkopcik jest pięknie wyrośnięty, jaśniutki. I tak jak Wam obiecałam, rzucamy. Jeszcze tylko sprawdzę. Tak, jest wypieczony. Rzucamy z 10 cm. Zobaczcie, jest idealnie płaski. Teraz musimy tylko zaczekać, aż biszkopt ostygnie. Nie możemy go wyjmować z gorącej formy. Musi być naprawdę porządnie wystudzony. Kochani, nasz biszkopt już wystygł. Rant jest naprawdę chłodny. Teraz przystąpimy do oddzielania biszkoptu od rantu. Pokażę Wam, jak ja to robię. Zobaczcie, papier odkleił się bez problemu. Spód jest upieczony. To nam już niepotrzebne. Biorę bardzo ostry nóż. Ja mam taki nóż specjalny do sushi, ale możecie użyć dowolnego noża długiego i ostrego. Wkładam ostrożnie nóż między rant a biszkopt, maksymalnie mocno przyciskając nóż do rantu. Kiedy już mam go w tej pozycji, dociskając nóż ręką do rantu, przesuwam ostrożnie wzdłuż całej szerokości rantu, właściwie długości rantu.
Za chwilę biszkopt będzie oddzielony. Wyjmuję nóż i przekładam mój biszkopt na paterę albo podkład cukierniczy. Zobaczcie, tak to wygląda. Oto nasz gotowy biszkopt. Jego użyłam rantu o średnicy 22 cm. Wysokość 8 cm wyszła. Chciałabym Wam pokazać jeszcze, jak wygląda biszkopt po przekrojeniu. Przekroję go na trzy części. Mam specjalny nóż z ząbkami. Przeważnie używam patery obrotowej i chyba tym razem też takiej użyję, bo mam ją pod ręką. To będzie najwygodniejsza opcja. Przykładam biszkopt na paterę obrotową i zobaczycie, jak to robię. Przykładam nóż w 1/3 wysokości i delikatnie obracam biszkopt wzdłuż osi. On jest bardzo świeży jeszcze. Przeważnie taki biszkopt po upieczeniu i ostudzeniu wkładam do lodówki, po to, żeby miał troszeczkę mocniejszą strukturę. Zobaczcie, tak wygląda biszkopt. No, jest bardzo delikatny. Jeszcze powinien troszeczkę postać w chłodzie, ale pokażę Wam, jak łatwo przekroić bez zbędnych narzędzi biszkopt na trzy części, na trzy w miarę równe części. Ależ puszysty. Widzicie to?
Ja chciałam tylko dodać od siebie, że jestem świadkiem tego, że w tym biszkopcie naprawdę nie został użyty proszek do pieczenia. To jest niesamowite.
<laughs> To prawda,
Naprawdę kilka jajek, cukier, mąka.
wystarczą jajka, cukier i mąka. Bardzo delikatny. Wydaje mi się, że za wcześnie go przekroiłam, że był jeszcze zbyt ciepły w środku, dlatego się tak pokruszył. Kochani, życzę Wam smacznego. Tak wygląda nasz biszkopcik. Teraz możemy go tylko przełożyć. Oczywiście można go złożyć ponownie w rancie piekarniczym. No i będzie pyszny torcik. Ale na kremy do przełożenia i do otynkowania tortu zapraszam Was w następnym filmie. Pa, pa!